Yy, witam serdecznie was powitać. Nowa giereczka. Oczywiście weźmiemy sobie nową giereczkę. Oczywiście serdecznie was powitać. No dawno mnie nie było, prawda? Ogarnąłem, co miałem co ogarnąć. Wszystko, co miałem zrobić, porobiłem. Możemy sobie wziąć tak. O kurwa. Dobra, niech będzie ten. E, <laughs> aż, taki, aż takiego wielkiego to my nie potrzebujemy gościa. Tu możemy sobie wybrać gębę. Jaka by nam gęba? O ja pier... E, nie, nie, nie. Nie, no nie, nie. Też nie, też nie, też nie. No dobra, to chyba będzie najlepszy, bo... No w sumie niech będzie. Mm, I teraz ciśniemy z fryzurami. A idź pan w... że tak powiem brzydko. Yy, nie, o dobra. I ta może być. Yy, I to będzie na biały. A tu se weźmiemy niebieski. Yy, co ty, co ty, co ty? Nie, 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 nie. Tu ma być nic. Ma wyglądać młodziej. Yy, tutaj co mamy? O kuźwa, oczy, kocie. Zwykłe. Dobra, niech będą fioletowe. Jestem ciekawy w ogóle, jak to będzie wyglądało. Yy... A, że już? Okej. Ja myślałem jakiś strój albo coś. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję wam za wsparcie, że dajecie mi je, nie? Specjalnie dla was to uruchomiłem tą grę. No dobra. Yy, kurde. Okej, dobra. Tak jak... Tak, to,
Muszę się ruszać.
to tak jak, jak u kuzyna było. Dobra. Musimy wspinać się na górę. Okej.
Muszę do domu.
Okay. Home. Okej, fajnie to wygląda, nie? Fajnie to opisane było. W ogóle fajnie, że nam podpowiada to, co mamy zrobić, którędy iść. To jest świetne.
Trzeba myśleć kreatywnie.
Kreatywnie. Otóż to, proszę państwa, trzeba myśleć kreatywnie. Ups. O, w dupę. Nie wtrafi...
Najpierw mutanty, teraz po...
Nie wtrafiłem sobie.
Ach, nieważne. Teraz przez to coś.
O, w dupę.
Dawaj, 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 dawaj. Ale jaja. O.
Tutaj! Mam broń!
Mam broń.
Pamiętam cię, jesteś tym, którego nie znałem. Bierzmy się do roboty.
Jestem tym, jesteś tym, którego nie znałem, co dowalił. Ups. Dobra, i czyli... Mamy dużego potwora, no okej.
Dam radę.
Ups.
Trzymaj się na pił.
Dawaj, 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 dawaj. O, ty chamie. Ej, co jest? Teraz pytanie, gdzie mamy iść?
Dzięki, staruszku. Okej, w końcu mogę iść do domu.
Patrzcie, normalnie jak Tony Hawk, nie?
Nie wiem, gdzieś sobie dałem pilocika od LEDów. To gdybym sobie uruchomił LEDy, bo nic nie widzę. Ale mniejsza z tym. Dobra, może tu będzie. Czekajcie. Gdzie go kuźwa dałem? Możliwe. Nie wiem, gdzieś go położyłem, ale nie pamiętam gdzie. No, ostatni wyścig w Undergroundzie był bardzo ciężki. Był trudny, był.
Tak, tak, o tak, tak!
Zaraz przyjdę.
W imieniu Frisco chcę wam powiedzieć, że cieszymy się, iż za parę tygodni zaprezentujemy naszego energetyka reszcie świata. Dziś jednak spróbuję go Sunset City! O tak! Jako pierwszym na świecie przedstawiamy wam Overcharge! Tak! Zdrówko!
Nie wiem, gdzie ja mogłem dać tego pilota. Zobaczymy, jaki kolor się uruchomi. Boże.
Puszczaj mnie! Świrus! Co jest, kurwa? Idź sobie stąd! Albo ci klepię!
Już lepiej, nie? Widniej. Mm. <coughs> No i już.
Koniec roboty, koniec kombinezonu.
Dobra, już niech będzie to. Czekajcie, czekajcie w sumie.
A jakbyśmy sobie wzięli tutaj... Dobra, to co weźmiemy tutaj? Co weźmiemy? Nic. Yy, ręce nie ma nic. Nie. Yy, tuf. Nie. Nie. Yy, buty, właśnie, najważniejsze. Nie, nie, tu są właśnie bojówy. Otóż to. Yy, obuwie. Weźmiemy sobie wansiki. Klasycznie. Tutaj nie. Yy, stroje nas nie obchodzą. Gęba jest taka, jaka jest. Głowa jest wszystko w porządku, czyli nas obchodził tylko strój, nie? Yy, wciskamy sobie tak. Patrzcie, on normalnie same browary ciśnie. Energetyków nie pije. Można, można. Czyli, no to wychodzi, że nasza postać jest normalna, kiedy on po prostu, wiecie, pije piwo, a nie energetyki.
Chodźmy!
Nawet gra pokazuje, że piwo jest zdrowsze niż energetyki.
Jestem Walter, koleś, który uratował ci tyłek. W mieście jest jeszcze trochę ocalałych, ale długo nie przetrwają. Żryj to! Uważaj, śledzili nas.
To jest lepsze, nie? To jest dobre. To...
Teraz należy do ciebie. Pokaż, co potrafisz.
Ale że co mam niby pokazać? Pomocy!
A, nie trzeba, tak trzymaj.
Przestań mnie oceniać i pomóż!
Nieźle. Spotkajmy się na boisku do kosza.
I po co? Żebyś mógł mnie milcząco oceniać?
Dobra. Nie, tego nie otworzymy. Yy, no jesteśmy tutaj, tak? Jesteśmy, jesteśmy.
Co to ma być, jakiś test?
Dokładnie tak jest. Spotkałem już wielu ocalałych. Nigdy nie miałem z nich żadnego pożytku.
Ten trup, który tam leży, to jeden z nich? Nie, truposz, nie wytniesz mi numeru?
Rozwal tę skrzynię.
Weź broń. Teraz przełóż na nową broń.
Hifi, hifi.
E, jak to się robi? To był ten test? Poszło wyjebiście!
Zostań tu. Pora stawić czoło odmieńcom.
Że co?
Ofiarom overcharge'a. Mój kumpel Floyd mówi, że picie tego syfu przeładowuje układ krwionośny, czy jakoś tak. Rozleję trochę overcharge'a na boisku. Przygotuj się na prawdziwy test. Odmieńcy są od tego uzależnieni. Zaraz tu przyjdą. Nadciągają.
A niech se przyjdą.
Na ogrodzenie, dalej.
Mamy to.
Wciąż żyje. To dobry znak. No, dalej.
Gdzie są gliny? Gwardia Narodowa, helikoptery kanałów informacyjnych?
Obudź się, wszystko jest w rękach Fisko.
Nie możemy po prostu wezwać pomocy?
To nie takie proste. Fisko odcięło nam łączność ze światem. Ale mam pewien plan.
To przez Fisko?
Nieumyślnie, ale odwalają niezłą robotę, żeby to ukryć. Reszta świata myśli, że wszyscy zginęliśmy od jakiegoś wirusa. No chodź, nie ma co tu tak stać.
<clears throat> O, przepraszam.
Oto wszechstronny Jack. Wytwarza broń.
Nisko mnie oceniasz. Jestem mistrzem w swoim fachu i konstruuję nieprzeciętne rzeczy.
Na co czekasz? Kup broń.
Chcesz więcej rodzajów broni? Przynieś mi więcej overcharge'a. Umowa stoi?
No dalej, czas wreszcie poznać Floyda.
Hej! Kto to?
Nasz nowy partner.
No dobra, nazywam się Floyd.
Intruzi.
A jak?
Do dzieła! Wiesz, co masz robić.
Co to za typy? Parchy. Bandziory, które strzelają bez powodu. Dlatego najlepiej strzelić na tę drogę.
Zdajesz sobie sprawę, że to czyni nas parchami.
Uciekaj stąd i pamiętaj, żeby ślizgać się wysoko i dużo skakać. Stojąc w miejscu nie masz z nimi szans.
Dobra, wracaj już.
Ups. Coś się stało? Chyba nie.
Będę się zbierał na estakadę. Zagoń nowy nabytek do roboty.
Dobra, przyda mi się trochę zapasów. Idź do torów, wszystko wyjaśnię po drodze.
Tak sam?
Hej, wiem, że czają się tam straszne rzeczy, ale to wszystko kwestia podejścia. Jeśli założę, że będziesz dobrze się bawić, to tak właśnie się stanie. Kumasz bazę? A na serio, jebani odmieńcy mogą cię rozszarpać, uważaj.
Dziękuję za dzisiaj. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć.